Na mojej ścieżce duchowej najbardziej ze mną zarezonowały nauki Neville'a Goddarda. Jest to mistyk i nauczyciel duchowy, który stworzył prawo założenia. Uważał, że wyobraźnia kreuje rzeczywistość, że poprzez to, co sobie wyobrażamy, możemy jakby to stworzyć, powołać do doświadczenia. I prawo założenia opiera się też właśnie na przekonaniu, że nasze wewnętrzne założenia, poczucie pewności materializują się w świecie zewnętrznym. I zastanawiam się teraz, bo tutaj Neville używa takich słów jak wejście w stan końcowy spełnionego marzenia. Czy faktycznie te teorie Neville'a mogłyby znaleźć jakiekolwiek potwierdzenie, bądź też nadzieję na potwierdzenie tutaj w świecie fizyki kwantowej? Co o tym myślisz?
Wiesz co, <clears throat> no to są ciekawe spekulacje. No oczywiście tutaj potwierdzenia na dzień dzisiejszy, to potwierdzenie to było za dużo powiedziane, ale oczywiście można pewne inspiracje z fizyki kwantowej czerpać do takich rozważań. No, wspomniana już przeze mnie superpozycja stanów, tak? Jest to zjawisko właśnie typowo kwantowe, trudne do intuicyjnego jakby ogarnięcia naszym takim potocznym, zdrowym rozsądkiem, no bo polega mniej więcej na tym, że dany stan składa się z superpozycji różnych możliwych stanów, które jakby współistnieją ze sobą jednocześnie. Do momentu, no właśnie, do momentu pomiaru, do momentu obserwacji, do momentu interakcji z otoczeniem. Tutaj teorie są różne. W każdym razie, no, jakby jednym z rozwinięci tej superpozycji, tego efektu superpozycji jest interpretacja mechaniki kwantowej przez Hugha Everetta, czyli ta słynna teoria wielu światów. Ona jest trochę źle rozumiana, ale generalnie zasadza się na tym, że właściwie wszystkie właśnie możliwości istnieją jednocześnie. I nie jest tak, że w momencie właśnie tego pomiaru czy obserwacji superpozycja znika i zostaje tylko jeden mierzony przez nas stan, jak to w takiej klasycznej interpretacji kopenhaskiej się uważa, tylko w momencie pomiaru w pewnym sensie wszechświat się rozdwaja, czy na jeszcze więcej części dzieli, w którym każdy możliwy pomiar, każdy możliwy przypadek po prostu istnieje.
No i oczywiście można tutaj spekulować, jeśli właśnie Neville Goddard mówi, że my wybieramy sobie swoją rzeczywistość, tak, za pomocą naszej wyobraźni, poczucia czy czegoś w tym rodzaju, no to oczywiście jakieś drzwi do spekulacji to otwiera, prawda, że jeżeli wszystkie możliwości istnieją jednocześnie, jakby w pewnym sensie równoległych światach, no to no proszę bardzo, można sobie się zastanawiać nad tym, prawda, czy w jakiś sposób nasza świadomość jest w stanie wybierać sobie akurat ten wszechświat, czy ten podwszechświat, który chce. No także tak jak mówię, jest to daleko idąca spekulacja, tu potwierdzeń nie ma żadnych, ale ciekawe powody do właśnie refleksji i inspirowania się fizyką kwantową jak najbardziej są. No tylko mówię, trzeba to robić uczciwie, bez wyciągania pochopnych wniosków, ale z otwartym umysłem.
Dzięki za odpowiedź. Powiem tak, no mnie jako laikowi jednak w tym fizycznym świecie, no bo ja tylko tam po łebkach to zgłębiam, prawda, tyle ile jestem w stanie, tyle jestem w stanie zrozumieć. No jednak gdzieś tam kusi mnie taka na przykład teoria, że to splątanie kwantowe też jakoś można włączyć w to wszystko, na przykład, że jak wchodzimy w stan końcowy naszego spełnionego marzenia, to jakoś się splątujemy z tym wynikiem i on się dzięki temu manifestuje. Ale tak jak mówię, ja się na tym nie znam też do końca, ja to dopiero fizyka tak bardziej zgłębiam właśnie trochę z Tobą i mam nadzieję, że gdzieś tam w naszych kolejnych materiałach, które będziemy przygotowywać, uda nam się może jakoś zawrzeć też tą myśl, która mi tutaj jako laikowi przychodzi do głowy, czy to w ogóle ma sens, czy to nie ma sensu. To też...
No z przyjemnością o tym z Tobą porozmawiam, oczywiście.
<laughs> No to może być ciekawe, myślę, że wiele osób może sobie zadawać takie pytania, tak jak ja po prostu, jako laik, taki, który chciałby się dowiedzieć tutaj, czy da się coś tutaj naukowo wyjaśnić. Więc może by się udało coś tam pomyśleć nad tym.
No, różne spekulacje są rzeczywiście bardzo interesujące i ważne tylko, żeby uczciwie mówić, że są to spekulacje, a nie jakieś pewniki, czy no, czyli tak jak mówiłem, już z pewnego dozą pokory do tego wszystkiego podchodzić, ale oczywiście, no to po to tu jesteśmy, żeby też rozważać takie różne ciekawe kwestie, więc jasne, porozmawiamy.
No, dokładnie, mnie też <laughs> dzięki. Mnie też właśnie interesuje, żeby to wszystko, mimo gdzieś tam, że mnie fantazja gdzieś tam ponosi, tak, że to mogłoby być tak i tak, to chciałabym, żeby jednak to było jak najbardziej rzetelnie wyjaśnione i właśnie zgodnie z prawdą, więc liczę na to, że właśnie tak będziemy to rozbierać na części pierwsze, tak żeby to właśnie nie było tutaj przekłamań, tylko bardziej ewentualnie prawdopodobieństwa i możliwości, tak jak cała fizyka kwantowa się tym opiera.
Bardzo Wam dziękujemy za obecność i mamy nadzieję, że zainteresował Was ten temat. Jeżeli tak jest, jeżeli chcecie razem z nami dalej podróżować, wybrać się w tę fascynującą podróż po świecie kwantów, to zapraszamy Was do kolejnych odcinków.
Zapraszam.